Jezus przyszedł w granice Judei za Jordanię, a tłumy znowu ściągały do Niego i znów je nauczał, jak miał w zwyczaju. I przystąpili do Niego faryzeusze, a chcąc wystawić Go na próbę, pytali Go: czy wolno mężowi oddalić żonę? Odpowiadając, zapytał ich: co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli: Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich: przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im: kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. Jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dam Ci świętość kapłańską, świętość ofiarniczą, świętość wartą ołtarza i mojej ofiary, jaka jest na nim sakramentalnie odnawiana. Kiedy wybieram kogoś po to, by w jego duszy odcisnąć znak mojego kapłaństwa, to nasze losy łączą się ze sobą na zawsze. On jest związany ze mną, a ja z nim. I ten związek trwa na całą wieczność. To dlatego zwracam się teraz do Ciebie i do wszystkich kapłanów. Chcę być w nich uwielbiony i pragnę, aby uwielbiony był w nich mój Ojciec. Takie słowa kieruje Pan Jezus do pewnego księdza. Czytamy je w pewnej niezwykłej książce In Sinu Jesu, która jest historią spotkań na adoracji pewnego księdza z Panem Jezusem, jak to na adoracji. I można powiedzieć, że nie ma większej relacji na tym świecie między dwojgiem ludzi niż małżeństwo. O tym usłyszeliśmy dzisiaj w Słowie Bożym, w Ewangelii i słyszymy takie słowa.
Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. To jest niezwykłe, to jest największe zjednoczenie między ludźmi, które jest opisane słowem jedno ciało. Małżeństwo łączy ludzi tak ściśle, że stają się jednym ciałem. To jest największa relacja, jaka może być na tym świecie pomiędzy dwojgiem ludzi. I dlatego tak zadziwiające są słowa, które słyszałem podczas pewnych rekolekcji kapłańskich, a ich autorem jest kardynał Sarah, który nie prowadził tych rekolekcji, ale był cytowany. I on pisze w swojej książce tak. Kapłan poprzez sakrament kapłaństwa łączy się ściślej z Jezusem niż małżonkowie ze sobą podczas sakramentu małżeństwa. Kapłan poprzez sakrament kapłaństwa łączy się ściślej z Jezusem niż małżonkowie ze sobą podczas sakramentu małżeństwa. To jest zadziwiające. Teraz przyjdzie taki zabawny moment, który nie przychodzi zbyt często, ale pragnę zacytować samego siebie. <laughs> To jest dość moment śmieszny, ale 10 lat temu, jeszcze to pamiętam, ale też słuchałem jakiś czas temu, miałem też kazanie w seminarium na naszej mszy świętej prymicyjnej, zresztą Błażej wtedy też przewodniczył. Trochę było nas więcej, <laughs> ale wtedy powiedziałem tak, że kapłan ma być jak monstrancja, a nawet więcej, jak ta szybka od monstrancji, jak to szkiełko od monstrancji. Ma stać się przeźroczyste, tak aby każdy w nim widział Jezusa. Dzisiaj po 10 latach, kiedy odkrywam kapłaństwo każdego roku z drżeniem głosu i serca, chcę iść krok dalej. I chcę powiedzieć, że tak jak podczas każdej Eucharystii mamy białą hostię, zwykły chlebek, kruchy, który łatwo połamać, który można łatwo zmiażdżyć. A jednak ten mały, delikatny chlebek, ta hostia, staje się prawdziwym ciałem Jezusa. Zamieszkuje w niej Bóg.
Tak też w jakiś przedziwny sposób kapłan przez sakrament święceń ma zjednoczyć się z Jezusem w taki sposób, aby stać się z Nim jednym ciałem, tak jak małżonkowie. A nawet jeszcze ściślej, bo wiemy, że małżeństwo to jest coś, co się kończy. Kiedy umiera jeden z małżonków, małżeństwo ustaje. Miłość zostaje, ale małżeństwo ustaje. Tymczasem z kapłaństwem jest zupełnie inaczej. Kapłan, kiedy umiera, dalej pozostaje księdzem. Kapłaństwo wyrywa w duszy pewien znak, który jest na wieczność, na zawsze. Jego się nie da usunąć. Kapłan jest księdzem zawsze, na całą wieczność. Drodzy bracia, jest to niezwykłe. Zostaliśmy stworzeni dla Niego. 10 lat temu Jemu poślubieni, z Nim złączeni, wezwani do mistycznego zjednoczenia, do udziału w Jego bóstwie. Mówimy o tym na każdej mszy świętej. O to się modlimy, kiedy wlewamy tą kroplę wody do wina. Daj nam udział w bóstwie Chrystusa. Do stania się tak ściśle zjednoczonym z Chrystusem, że jesteśmy z Nim jedno. I to jest niezwykłe, że Bóg tak wielki dar, dar sprawowania sakramentów, dar udziału w Jego kapłaństwie służebnym daje ludziom, to jeszcze słabym, małym, grzesznym. I to nie jest tak, że myśmy zostali wybrani do kapłaństwa, bo byliśmy najlepsi z możliwych, że był przeprowadzony casting i wybrali tych najlepszych. Ale zostaliśmy wybrani dlatego, że On. Dlatego, że On tak zechciał. To jest Jego wybór. I podobnie jak w małżeństwie, to co jest najważniejsze, jest relacja kobiety i mężczyzny. I dopiero potem opieka nad dziećmi, praca, jakieś inne rzeczy. Relacja kobiety i mężczyzny. Tak też i w kapłaństwie, to co jest istotą i sercem kapłaństwa, to jest relacja z Jezusem. I dopiero kiedy jest ta relacja z Jezusem, to upodobnienie jest służba, jest stanie się jak Chrystus sługa. I niestety czasem odnoszę takie wrażenie, że w naszym polskim kościele te akcenty czasem się zagubiają. Często oceniamy księży przez pryzmat działań. O, ten to dużo robi, ten to działa tak i tak, to jest fajny ksiądz. Ten już mniej robi, mniej działa, to już taki gorszy.
Ale to tak nie działa. To zupełnie tak nie działa. I mam takie czasem wrażenie, że od księży wymaga się wielu akcji, bycia na każde zawołanie, że te wymagania, które niektórzy ludzie stawiają, to są wręcz nierealne, wręcz tak wygórowane, że tego żaden człowiek nie jest w stanie spełnić. A jeszcze czasem niektórych zarzuca się masą wielu obowiązków. W ubiegłym roku pojechałem na zesłanie Ducha Świętego. Zresztą było ze mną parę osób z parafii i witał tam taki świecki pan, też ewangelizator, który właśnie przywitał wszystkich i powiedział takie słowa, że wita też wszystkich księży i jeśli księża chcą, to zaprasza do konfesjonału, do spowiedzi, ale za chwilę dodał, jeśli księża chcecie dzisiaj się pomodlić, jeżeli przyjechaliście tu dla siebie, dla swojej modlitwy, to czujcie się wolni, nie musicie iść do tego konfesjonału, nie musicie tutaj pracować. Możecie po prostu się pomodlić. I czasami o tym zapominamy, że ksiądz też czasem po prostu chce się pomodlić, że czasem chce po prostu odpocząć, a nie tylko służyć i być na każde zawołanie. Jak często zapominamy, że ksiądz jest zwykłym człowiekiem, słabym, grzesznym, że może mieć zły humor, że może się nie wyspać, że może się stresować odprawieniem mszy, kazaniem, jakimś zadaniem, które ma, może nie umieć tego zadania wykonać, bo nikt go nie nauczył. Ale też człowiekiem, który musi mieć swoje pasje, hobby, odpoczynek, który musi spotkać się ze znajomymi, obejrzeć mecz, film, pójść na spacer. Ale to, co jest najważniejsze, to każdy kapłan powinien mieć przestrzeń na osobistą modlitwę, na relację z Jezusem, na bycie z Nim sam na sam. Bo istotą kapłaństwa nie jest działanie, ono też jest ważne, ale istotą kapłaństwa jest relacja, prawdziwa relacja z Jezusem. Znowu In Sino Jesu, mógł całe tutaj przeczytać, ale byśmy tydzień byli, a księża czekają na drugą część. <laughs> Więc jeszcze jeden fragment tylko z In Sino Jesu. Pozwól, abym szeptał Twojej duszy słowa pokoju. Ufaj mi we wszystkim. Ufaj, że Cię nie opuszczę, ani nie pozbawię mojej przyjaźni. Pragnę rozmawiać z Tobą, przemawiać do Ciebie, tak jak to często określam, sercem do serca. Jak przyjaciel rozmawia ze swoim najlepszym przyjacielem. Dlaczego wątpisz? Uwierz w moją przyjaźń do Ciebie. To mój dar. Nie odbiorę Ci tego, co Ci dałem z miłości mojego serca.
Podstawowym problemem tak wielu dusz, szczególnie tak wielu kapłanów, jest to, że pozwalają, aby osiągnęły ich wątpliwości. Zwątpienie jest cienkim końcem klina oddzielającego was ode mnie. Nie chodzi mi o wątpliwości dotyczące mojego nauczania czy nauczania mojego Kościoła. Mam na myśli inne zwątpienie, bardziej fundamentalne. Powątpiewanie w moją osobistą miłość do duszy, której podarowałem moje serce. Wielu myśli, on nie może mnie kochać w ten sposób, czy też realnie się mną interesować. Zaczynają się wycofywać z przyjaźni ze mną, uciekają ode mnie i pozdrawiają mnie jedynie z dystansu, tak jakbyśmy byli dalekimi znajomymi. Nie pozwól, aby kiedykolwiek to się Tobie zdarzyło. Wiedz, że moje serce pała odwieczną, najczulszą miłością do Ciebie. Wiedz, że w każdym momencie patrzę na Ciebie z delikatnością mojej boskiej przyjaźni i niewyczerpanym miłosierdziem. Odpowiedz na moją miłość ku Tobie, przychodząc do mnie tak często, jak tylko możesz, by trwać w mojej obecności, by szukać mojego oblicza, by odpoczywać przy moim eucharystycznym sercu. To dlatego pozostałem tak blisko Ciebie w sakramencie mojej miłości, w sakramencie mojej boskiej przyjaźni wobec Ciebie i wszystkich moich kapłanów. To jest niezwykłe, do czego zaprasza nas Jezus, do niezwykłej relacji, przyjaźni, do bycia z Nim. I chce doprowadzić nas do połączenia, do zjednoczenia. I święty Jan od Krzyża, kiedy opisuje te wspaniałe rzeczy zjednoczenia z Bogiem, mówi takie słowa bardzo mocne. Mówi o ludziach, którzy nie chcą w to wejść, o ludziach, którzy nie szukają Jezusa. I pisze tak. O dusze stworzone dla tak wielkich rzeczy i do jakich powołane. Co czynicie? Na czym się zatrzymujecie? Jakże są niskie wasze pragnienia i jak nędzne wasze skarby. O nieszczęsna ślepoto oczu waszej duszy, bo jakże jesteście ślepe na tak wielkie światło i jak jesteście głuche na tak wielkie wezwania. Nie widzicie, że szukając wielkości i chwały, pozostajecie nędzne i małe? Tylu przygotowanych dóbr nie znacie, nie jesteście ich godne.
Jan od Krzyża dość mocny był, ale dostrzegł tą wielką miłość, dostrzegł tą wielką wartość, że warto porzucić dla tego wszystko. Można by dzisiaj o kapłanach, którzy nie chcą przebywać z Panem, którzy szukają innych rzeczy, za Janem od Krzyża powiedzieć o dusze kapłańskie stworzone do tak wielkich rzeczy, do tak wielkiej przyjaźni, do tak wielkiej relacji z samym Bogiem, do czynienia tak wielkich cudów. O jak nędzne wasze pragnienia i poszukiwania, o jak często wolicie plotki od słuchania słowa, zaszczyty i godności od prawdziwej służby, dającej przecież wolność, poszukiwania spokoju od prawdziwej przyjaźni. Szukacie wygody, a nie źródła prawdziwej miłości. I brzmią dzisiaj słowa Jezusa, trochę wyrzutu, ale i tęsknoty z ogrodu oliwnego. Jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną? Smutny kapłan, który nie poświęca chociaż tej jednej godziny dziennie na bycie z Panem, na adorację, na bycie sam na sam, na bycie w tym, do czego zostaliśmy zaproszeni. To wyrzut, zarazem słodkie zaproszenie. To nieszczęśliwy kapłan, który szuka uznania w oczach ludzi, zaszczytów światowego życia. Jak bardzo Pan daje więcej. Często mówię mojej młodzieży, że Jezus jest bezkonkurencyjny, że nie ma takiej rzeczy na tym świecie, która choć w 1% mogłaby z Nim konkurować z Tobą. I Jan od Krzyża sam pisze, że dary, jakie daje Bóg, to dary godne Boga. Nie potrafi dać byle czego. Bóg daje dary godne Boga. A jaki jest dar godny Boga? Tym darem jest On sam. On sam daje nam się cały. On sam zupełnie ogałaca się ze wszystkiego, aż do końca, do końca ich umiłował, aby dać nam wszystko, całe niebo, całego siebie. Jak bardzo On tęskni naszej obecności, bardzo tęskni spotkania z nami. Bardzo tęskni, aby być naszym lekarzem, naszym Panem, naszym Zbawicielem, naszym przyjacielem, naszym oblubieńcem.
On chce przemienić nas w siebie, czynić wielkie rzeczy, wielkie cuda przez nasze kapłańskie ręce. Prosi o tak mało. Tylko jedno. Naszą przyjaźń. O naszą obecność. Każdy człowiek jest powołany do tej bliskości zjednoczenia z Panem. A jednak my, jako kapłani, jesteśmy jakoś szczególnie zaproszeni. Kiedy Jezus staje przed Piotrem, zmartwychwstały, zadaje pytanie, czy miłujesz mnie bardziej? To jest klucz kapłańskiego życia. Czy miłujesz mnie bardziej? To jest kapłańskie powołanie. Kochać Pana bardziej. Można powiedzieć najbardziej. Upodobnić się do Niego. Stać się prawdziwym towarzyszem Jezusa. Serce czuwające przy sercu. Serce moje, Jego, które zaczynają bić jednym boskim rytmem. Dam Ci świętość kapłańską, świętość ofiarniczą, świętość wartą ołtarza i mojej ofiary, jaka jest na nim sakramentalnie odnawiana. Kiedy wybieram kogoś po to, by w jego duszy odcisnąć znak mojego kapłaństwa, to nasze losy łączą się na zawsze. On jest związany ze mną, a ja z nim. I ten związek trwa na całą wieczność. Dlatego zwracam się teraz do Ciebie i do wszystkich kapłanów. Chcę być w nich uwielbiony. Pragnę, aby był w nich mój Ojciec uwielbiony. Panie, bądź w nas uwielbiony. Odnawiaj nasze kapłaństwo, odnawiaj nasze życie. Uczyń z nas prawdziwych przyjacieli Ciebie. Chcemy Tobie się zawierzać dzisiaj, tego wieczoru, przez ręce Twojej Matki, która jest nam bliska, w jej święto zostaliśmy wyświęceni. Chcemy być Twoimi prawdziwymi przyjaciółmi, kapłanami spoczywającymi na Twoim sercu.